Polska wreszcie krainą do końca szczęśliwą. Tak stało się po naszych ostatnich wyborach. Tusek dziś znaczy prawo, Bodnar sprawiedliwość. Dla PiS już nie ma miejsca, ani dla Kaczora. Bez buntu nie podskoczysz. Taka ludu wola. Uśmiechnięte to twarze, nie mordy zdradzieckie. Jest tylko jeden Kaczor, znaczy Kaczor Donald. To nasze słońce Peru. Nasze czy niemieckie? Pasują dla Berlina te zdradzieckie mordy. Wszelki bunt się rozbije o podwodne skały. Helmuty wnet z odsieczą przyjdą nam zza Odry. Mają dwa samoloty i czołg na pedały. Berlin, tak jak Bruksela, śpieszy już z odezwą. Trybunał taki, śmaki, też nad Polską płacze. Helmuty z Iwanami w opiekę nas wezmą. Zawsze było tak właśnie. Nie będzie inaczej.